Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Historia bez fikcji. Ja nazywam się Michał Górawski i będę Was oprowadzał po historii bez fikcji. A w dzisiejszym odcinku bez fikcji opowiemy sobie o Mistrzostwach Świata, ponieważ niedługo zaczynają się kolejne piłkarskie Mistrzostwa Świata w Katarze. No więc myślę, że warto porozmawiać na temat tego, jak to się w ogóle zaczęło, skąd się wzięła idea piłkarskich Mistrzostw Świata, kiedy odbyły się pierwsze Mistrzostwa Świata, jak wyglądały ten pierwszy mundial, jaki był pierwszy udział Polaków w Mistrzostwach Świata. Generalnie rzecz biorąc, początek Mistrzostw Świata. O tym w dzisiejszym odcinku. Ale zanim do samych Mistrzostw Świata, kilka zdań na temat w ogóle historii piłki nożnej. Nie wnikając w zamierzchłą przeszłość, i to naprawdę zamierzchłą, ponieważ w piłkę grano już naprawdę przez wieki, nawet w starożytności. Oczywiście nie przypominało to współczesnej piłki nożnej, ale, że tak powiem, piłka jako zabawka, czy też jako narzędzie służące różnym rozgrywkom, no towarzyszyło Europie, czy nie tylko Europie, w ogóle cywilizacji ludzkiej na przestrzeni wieków. Natomiast sama piłka nożna wyodrębniła się jako sport w XIX wieku. Początkowo była bardzo blisko spokrewniona z rugby, te dwie dyscypliny no generalnie wywodzą się z tego samego pnia, nie rozróżniano ich, były jednością wręcz. Natomiast mniej więcej w drugiej połowie XIX wieku piłka nożna i rugby poszły swoją drogą. Poszło mianowicie o taki spór, konflikt dotyczący grania ręką. To znaczy, czy można grać ręką, czy nie można grać ręką, a także, bo w tych pierwszych meczach piłki nożnej, czy w ogóle w tamtych czasach można było grać ręką, no i czy można w związku z tym podawać do przodu, czy też nie. No i ci, którzy byli zwolennikami tego, żeby dopuszczać grę ręką, a także wykluczać podania do przodu, no oni, że tak powiem, związali się z rugby i byli twórcami rugby. Jak na pewno wiecie, jeśli ktoś z was oglądał kiedyś mecz w rugby, no to właśnie tam tak jest, że gra się rękoma i nie można podawać do przodu. Z kolei ci, którzy byli za tym, żeby grę ręką wyeliminować, stworzyli piłkę nożną. I tutaj takim przełomowym momentem w historii był rok 1857, kiedy to w angielskim Sheffield spisano właśnie przypominające współczesną piłkę nożną reguły. Przypominające, to znaczy no nie były one w skali 1 do 1, tak jak ma to miejsce dzisiaj. Tam były inne przepisy dotyczące spalonego na przykład.
Ale generalnie rzecz biorąc, no to już była taka piłka nożna przypominająca to, co znamy dzisiaj z meczów tej najpopularniejszej na świecie dyscypliny. Ostatecznie piłka nożna ukształtowała się gdzieś mniej więcej w latach 70. XIX wieku, a pierwsze organizacje sportowe, piłkarskie, zrzeszające kluby, to przede wszystkim londyńskie The Football Association. To było takie stowarzyszenie założone w 1863 roku przez kluby piłki nożnej działające właśnie w Londynie. A już w roku 1872, dokładnie 30 listopada, odbył się pierwszy mecz międzypaństwowy w historii piłki nożnej pomiędzy drużyną Anglii, wystawioną właśnie przez The Football Association, a jednym z klubów piłkarskich ze Szkocji. I to był właśnie taki pierwszy mecz w historii Anglia-Szkocja, pierwszy mecz międzynarodowy, zakończony remisem 0-0 przy obecności 4000 widzów. Tak jak na tamte czasy 4000 widzów to była spora publiczność. Dodam jeszcze tylko, że mecz odbywał się w szkockim Glasgow. Pod koniec XIX wieku piłka nożna, wywodząca się niewątpliwie z Wysp Brytyjskich, bardzo się spopularyzowała w całej Europie. W roku 1900 po raz pierwszy pojawiła się na Igrzyskach Olimpijskich, podobnie w roku 1904, ale wtedy jeszcze zaledwie jako dyscyplina pokazowa. Natomiast pierwszym takim oficjalnym turniejem międzynarodowym w piłce nożnej to były Igrzyska Olimpijskie, czy turniej olimpijski w piłkę nożną w roku 1908 podczas Igrzysk w Londynie. Wygrała wtedy reprezentacja Wielkiej Brytanii, która zresztą w 1912 roku, 4 lata później, obroniła tytuł podczas igrzysk w Sztokholmie. I to były takie pierwsze turnieje międzynarodowe. Oficjalne oprócz tego odbywały się mniej znaczące rozgrywki pomiędzy czy to reprezentacjami krajowymi, czy pomiędzy klubami z różnych krajów. Generalnie piłka nożna bardzo się rozwijała, została, można powiedzieć, takim światowym fenomenem, szczególnie tutaj na półkuli północnej, ale również w Ameryce Południowej. No i skutkiem tego powstała potrzeba stworzenia jakiejś międzynarodowej organizacji, która by to ogarniała, regulowała kwestie przepisów i organizowała międzynarodowe rozgrywki. No i właśnie w celu właśnie usystematyzowania, zorganizowania międzynarodowej piłki nożnej 21 maja 1904 roku w Paryżu we Francji powołano FIFA.
FIFA, czyli no, powszechnie znaną każdemu, kto mnie słucha, w ogóle organizację piłkarską. FIFA generalnie jest organizacją na świecie rozpoznawalną pewnie tak samo jak ONZ, a w każdym razie w ścisłej czołówce tej rozpoznawalności się ta organizacja znajduje. No i FIFA dążyła do rozwoju rozgrywek międzypaństwowych, do popularyzacji piłki nożnej na różnych kontynentach i generalnie na całym świecie. Natomiast jeśli chodzi o same Mistrzostwa Świata, to je zawdzięczamy jednemu człowiekowi, który nazywał się Jules Rimet. To był Francuz, który był szefem FIFA w latach 1921-1954. I on jest ojcem Mistrzostw Świata, nawet jest tak nazywany. Często charyzmatyczny tutaj organizator, przywódca tej Międzynarodowej Federacji Piłkarskiej. Pod wpływem bujnego rozwoju piłki nożnej, jej popularyzacji na całym świecie, doszedł do wniosku, że należy stworzyć format rozgrywek piłkarskich rozgrywanych niezależnie od Igrzysk Olimpijskich, których celem byłoby wyłonienie najlepszej reprezentacyjnej drużyny na świecie. No i ten cały Rimet tę swoją koncepcję przeforsował. Ostateczną decyzję podjęto podczas kongresu FIFA w Amsterdamie w roku 1928, a podczas kolejnego takiego spotkania w 1929 roku wybrano historycznego gospodarza, historycznego pierwszego gospodarza Mistrzostw Świata. Tym gospodarzem był Urugwaj. Zapytacie, dlaczego Urugwaj? Bardzo mały kraj, niewielka liczba ludności, ale piłka nożna była tam bardzo popularna. Generalnie piłka nożna zdobyła serca Urugwajczyków. Stąd też Urugwaj potrafił zbudować, mimo niewielkiej liczby ludności, bardzo silną reprezentację, która wygrała Igrzyska Olimpijskie dwukrotnie w 1924 i 1928 roku. Ponieważ nie było jeszcze Mistrzostw Świata, no to Igrzyska Olimpijskie były tym najważniejszym turniejem piłkarskim w tamtym czasie. No więc przesądziły względy właśnie popularności tej dyscypliny w tym kraju, no co oznaczało, że udało się zapełnić trybuny, a także właśnie to, że Urugwaj był w stanie wystawić silną reprezentację do tego turnieju. Oprócz tego urugwajska federacja zadeklarowała partycypację w kosztach turnieju, przede wszystkim chodziło o koszty podróży zawodników. A same mecze miano rozgrywać w stolicy Urugwaju, w Montevideo, na kilku różnych stadionach, które znajdowały się w tym całkiem sporym mieście. No ale Tę organizację turnieju zaplanowano na rok 1930. W międzyczasie wybuchł wielki kryzys ekonomiczny, który spowodował, że drużyny spoza Ameryki Południowej ze względu na wysokie koszty dojazdu nie bardzo miały ochotę brać udział w tym turnieju. Generalnie rzecz biorąc, pod względem takim organizacyjnym, pierwsze Mistrzostwa Świata to było fiasko, ponieważ wzięło w nich udział zaledwie 13 reprezentacji narodowych. Nie było żadnych eliminacji, każdy kto chciał, każdy kto się zgłosił, ten grał. No nie było eliminacji po prostu dlatego, że nie było wystarczającej liczby chętnych. Europa w ogóle nie zamierzała brać udziału w tym turnieju, dopiero dzięki osobistym staraniom tego Rimet udało się namówić do gry w turniejach Belgów, Francuzów, Rumunów i Jugosławian, a więc cztery drużyny europejskie. Oprócz tego dwie drużyny z Ameryki Środkowej i Północnej, czyli Stany Zjednoczone i Meksyk, i 7 zespołów z Ameryki Południowej. Generalnie rzecz biorąc, Ameryka Południowa była najsilniej na tym turnieju reprezentowana. Ciekawe, i to jest taki pierwszy smaczek w historii Mistrzostw Świata, było to, że udziału w turnieju odmówili Anglicy. Ale to, że odmówili, to jeszcze może nie jest aż takie ciekawe, no bo przecież sam przed chwilą powiedziałem, że cztery tylko drużyny z Europy były zainteresowane. Ciekawe jest uzasadnienie, powód, jaki podali Anglicy. Otóż Anglicy twierdzili, że są najlepsi na świecie, ponieważ to oni, bez cienia wątpliwości, są ojcami futbolu, oni wynaleźli piłkę nożną, w związku z tym są najlepsi, nikomu nie muszą tego udowadniać. Udział w Mistrzostwach Świata jest dla nich uwłaczający i bez sensu i tak na pewno by wygrali. I z takim uzasadnieniem Anglicy konsekwentnie odmawiali udziału w Mistrzostwach Świata aż do roku 1950, czyli trzy pierwsze Mistrzostwa Świata w 1930, 1934 i w 1938 odbyły się bez udziału Anglików, którzy te mistrzostwa zbojkotowali, bo są najlepsi i nie będą tego udowadniać. Oczywiście między 1938 a 1950 rokiem mistrzostwa się nie odbywały z powodu II wojny światowej. Natomiast w roku 1950 Anglicy postanowili się przełamać i stwierdzili, że jednak dla formalności zdobędą sobie ten tytuł Mistrzostw Świata. Pojechali z wielką pompą na turniej i ponieśli kompletną klęskę. To znaczy debiut Anglików na mistrzostwach w 1950 roku potwierdza starą mądrość, że pycha kroczy przed każdą klęską, no bo napuszeni byli ci Anglicy nieprawdopodobnie, a ich udział przypominał raczej udział Polaków na mundialach w ostatnich latach. Trzy mecze i do domu. Najpierw wygrali z Chile 2-0 Anglicy, ale potem sensacyjnie przegrali z amatorską, skazywaną na pożarcie drużyną Stanów Zjednoczonych 0-1 i wreszcie z Hiszpanią 0-1.
1. Wtedy system rozgrywek był taki w 1950 roku, że były dwie fazy grupowe i cztery drużyny w grupie. No i w tej pierwszej fazie już Anglicy zakończyli udział w turnieju, wywołując olbrzymią rozpacz w kraju. Angielskie gazety pisały o śmierci angielskiego futbolu w wyniku, prawda, klęski na tych mistrzostwach. Tutaj najbardziej bolała porażka właśnie ze Stanami Zjednoczonymi, które powszechnie lekceważono. No ostatecznie Anglicy Mistrzostwo Świata zdobyli tylko raz w roku 1966. Jaki był wobec tego system rozgrywek w tym 1930 roku, wracając do tego historycznego pierwszego turnieju? Otóż cztery grupy, jedna grupa trzy zespoły, pozostałe po trzy drużyny, no bo było 13. Zwycięzcy tych grup, czyli cztery najlepsze zespoły miały zagrać w półfinałach, przy czym nie było drabinki, tylko losowanie. Po fazie grupowej przeprowadzono losowanie. Pierwsze dwa mecze to były jednocześnie odbywające się spotkania Francji z Meksykiem i Belgii ze Stanami Zjednoczonymi. Ogólnie jeśli chodzi o tą fazę grupową, no to swoje grupy wygrała Argentyna, Stany Zjednoczone, Urugwaj i Jugosławia. No i właśnie w półfinałach Argentyna grała ze Stanami Zjednoczonymi, Urugwaj z Jugosławią. Oba mecze zakończyły się zwycięstwami zespołów z Ameryki Południowej stosunkiem 6-1. A cały turniej, całe pierwsze Mistrzostwa Świata wygrali gospodarze, Urugwajczycy, w finale pokonując Argentynę właśnie 4-2. A kto zajął trzecie miejsce? No to jest ciekawy wątek, jeden z najbardziej takich interesujących z historii tego pierwszego mistrzostwa świata. Dlatego, że no wiecie na pewno, jeśli interesujecie się piłką nożną, iż mecz o trzecie miejsce jest pewną tradycją na kolejnych mistrzostwach świata. No i logika podpowiadałaby, że Stany Zjednoczone i Jugosławia powinny zagrać ze sobą właśnie o tę nagrodę pocieszenia, jaką jest trzecie miejsce. No i rzeczywiście różne pojawiały się koncepcje w publikacjach dotyczących historii Mistrzostw Świata, jak to było z tym meczem o trzecie miejsce. Najczęściej podawano wersje sprzyjające Amerykanom, to znaczy Amerykanie mieliby zająć trzecie miejsce. I tu są trzy wersje, albo dlatego, że Jugosławia się nie stawiła na mecz o trzecie miejsce, w związku z tym Amerykanie mieliby dostać walkowera, albo Stany Zjednoczone miałyby zostać tak sklasyfikowane na podstawie lepszego stosunku bramek w przekroju całego turnieju. Podaje się nawet wynik, proszę sobie wyobrazić, wynik meczu. Stany Zjednoczone miałyby wygrać z Jugosławią 3-1, chociaż są także i takie publikacje, które podają, że mecz ze Stanami Zjednoczonymi wygra Jugosławia i to ona miałaby zająć trzecie miejsce.
Tymczasem w rzeczywistości tego meczu po prostu nie było. I w ogóle nie przyznano trzeciego miejsca. Powód był bardzo prozaiczny, po prostu ówczesny regulamin tych pierwszych Mistrzostw Świata nie przewidywał konieczności rozegrania meczu o trzecie miejsce, tego tak zwanego małego finału, jak to się często dzisiaj mówi. I wszystkie wersje wydarzeń o tym, że Amerykanie przyszli, a Jugosławianie nie, albo że liczono jakiś bilans bramek, albo że Amerykanie wygrali 3-1, albo Jugosławia 2-1 i tak dalej, to są po prostu zmyślone historie. Historycy Mistrzostw Świata potrafili się kłócić wręcz między sobą o wynik tego meczu, a go w rzeczywistości po prostu nie było. Nie było meczu o trzecie miejsce. Tradycję, czy regulamin, czy zasadę prowadzenia rozgrywek o trzecie miejsce wprowadzono dopiero w roku 1934 na drugich mistrzostwach świata. Wtedy rozegrano pierwszy historyczny mecz o trzecie miejsce, w którym reprezentacja Niemiec wygrała z Austrią 3-2. Zresztą w 1934 roku mistrzem świata zostali Włosi, którzy wygrali z Czechosłowacją. No i właśnie dopiero od 1934 roku mecz o trzecie miejsce jest rozgrywany. W roku 1930 go po prostu nie było, więc nie ma się o co spierać. Po prostu Stany Zjednoczone i Jugosławia odpadły w półfinale i tyle. Pierwszym historycznym królem strzelców turnieju w 1930 roku został argentyński zawodnik o nazwisku Stabile, który zdobył 8 bramek, a jego reprezentacja, jak już wspominałem, zajęła drugie miejsce i została wicemistrzem świata. Kolejny turniej w roku 1934 odbywał się we Włoszech, no i on miał już inną renomę, inną obsadę, nie zbojkotowali tego turnieju Europejczycy. Tak jak wspomniałem, wygrali Włosi, którzy byli gospodarzami turnieju, ale Urugwaj nie bronił tytułu. Nie do końca są jasne powody, dla którego Urugwaj nie wziął udziału w mistrzostwach w 1934 roku. Oficjalnie mówi się, że był to taki rewanż Urugwajczyków za bojkot mistrzostw w 1930 roku dokonany przez Europę, chociaż podaje się również inne wersje. Na przykład mówi się o tym, iż w Urugwaju piłkarze, ci najlepsi piłkarze przeszli na zawodowstwo, a w tamtych czasach uważano, że dla futbolu zawodowego te Mistrzostwa Świata są nieopłacalne, no bo drogie, trzeba jeździć i w ogóle bez sensu. No więc można powiedzieć, że Włosi mieli ułatwione zadanie, bo nie musieli grać z obrońcami tytułu. Trzecie Mistrzostwa Świata odbyły się w roku 1938 we Francji i po raz drugi wygrali je Włosi przed Węgrami, a trzecie miejsce zajęła reprezentacja Brazylii.
Mistrzostwa Świata w roku 1934, czyli te drugie mistrzostwa, były historyczne także i z tego powodu, iż wówczas po raz pierwszy w historii rozegrano eliminację. Przewidywano udział 16 drużyn i generalnie, ponieważ było dużo zgłoszeń, przeprowadzono właśnie eliminację. Najczęściej był to po prostu dwumecz, chociaż nie zawsze. No i w ten oto sposób po raz pierwszy z Mistrzostwami Świata zetknęła się reprezentacja Polski, która w parze eliminacyjnej miała mierzyć się z reprezentacją Czechosłowacji. W pierwszym meczu, który odbywał się w Warszawie, Polska przegrała z Czechosłowacją 1-2. Miał się odbyć rewanż w Pradze, ale go nie rozegrano z przyczyn politycznych, ponieważ polskie władze, polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych zakazały wyjazdu reprezentacji na mecz do Pragi. Przyczyną były trudne, bardzo skomplikowane relacje pomiędzy Polską a Czechosłowacją w okresie międzywojennym. Podstawą tych trudnych relacji był konflikt terytorialny o przynależność polityczną tak zwanego Zaolzia, tej części Śląska Cieszyńskiego, którą Czechosłowacja po pierwszej wojnie światowej zajęła i wcieliła do swojego kraju. Polska tutaj się domagała zwrotu tych terytoriów, no i te relacje Polski z Czechosłowacją były przez okres międzywojenny lodowate. W rezultacie mecz się nie odbył i przyznano Czechosłowacji walkower, a Polski Związek Piłki Nożnej musiał zapłacić karę finansową za zbojkotowanie rywali i meczu. Inna sprawa, że no po zwycięstwie 2-1 w Warszawie, no to Czechosłowacja była faworytem do awansu, więc no prawdopodobnie i tak byśmy na tych mistrzostwach świata nie zagrali. Zresztą Czechosłowacja dysponowała wtedy znakomitą reprezentacją. Przed chwilą już wspominałem, że zagrali w finale Mistrzostw Świata w 1934 roku, gdzie przegrali właśnie z Włochami, zostali wicemistrzami świata. Natomiast oczywiście to nie kończy bynajmniej udziału historii Polski na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej. Debiut naszej drużyny narodowej nastąpił już 4 lata później na turnieju we Francji w 1938 roku. Polska awansowała, eliminując w eliminacjach Jugosławię. I co prawda zagraliśmy tylko jeden mecz, ale mecz legendarny, ponieważ z Brazylią 5-6 po dogrywce. W normalnym czasie gry było 4-4 i konieczna była dogrywka, w której Brazylijczycy okazali się lepsi. Mecz historyczny, Grad bramek, ale historyczny nie tylko z tego powodu, a mianowicie Ernest Wilimowski, polski zawodnik, reprezentant naszego kraju, zdobył w tym meczu 4 bramki i oficjalnie został pierwszym w historii Mistrzostw Świata zawodnikiem z 4 bramkami na koncie. Do dzisiaj takich zawodników jest niewielu, którzy 4 bramki w jednym meczu na Mistrzostwach Świata zdobyli. To jest zaledwie kilka nazwisk i wśród nich właśnie Polak Ernest Wilimowski. Co prawda pojawiają się głosy podważające ten wyczyn, sugerujące, że to jakaś pomyłka, ale generalnie w oficjalnych protokołach, w oficjalnych statystykach widnieją 4 bramki Wilimowskiego w spotkaniu, sławnym spotkaniu z Brazylią. Polska w ten sposób odpadła, ale odpadła w taki sposób, że wszyscy o niej pamiętali, a sama Brazylia zajęła trzecie miejsce, pokazując, że jest bardzo silnym zespołem. No i nie wstyd było z tymi Brazylijczykami przegrać. Jeśli chodzi o kolejne występy Polaków, no to dopiero w 1974 roku Polska wróciła na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, no ale z przytupem zajęliśmy wtedy trzecie miejsce. I wynik ten został powtórzony w roku 1982. Jeżeli natomiast chodzi w ogóle o najbardziej utytułowane drużyny w historii Mistrzostw Świata, to najwięcej trofeów ma na koncie Brazylia, bo aż 5, Niemcy i Włochy po 4, Argentyna, Francja i Urugwaj po 2 i Anglia i Hiszpania po jednym. Czy ten katalog zdobywców Mistrzostw Świata się poszerzy? No to się przekonamy już niedługo, kiedy rozstrzygnięte zostaną Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w Katarze. A tymczasem ode mnie to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam.